Adam Balski!
Treningi nie tylko uczą boksu, ale także pokory, szacunku.
Prawym sierpowym strzelił, poprawka lewym sierpowym Balskiego.
Teraz jest zawrócony!
Teraz jest.
Tuż przed walką to wyłączam się od tych świateł publiczności, w ogóle o tym nie myślę. Myślę o wygranej, idę po zwycięstwo i robię swoje. Czekam, aż zejdę z ringu z podniesioną ręką. Serce do walki, to myślę, że to jest najważniejsze. Ciężkie treningi, no i trzeba dać siebie wszystko w ringu. Bo cały czas dążę do swojego, chcę coś osiągnąć w boksie, cały czas trenuję. Nie ma dnia, żebym nie trenował. No i cały czas idę swoją drogą.